Jak wycisnąć z analizy kolorystycznej 1000%? Jeśli po usłudze otrzymałaś ode mnie 3 takie pomoce kolorystyczne lub kupiłaś je gdzieś, ale wykorzystujesz w znikomy sposób i nadal nie potrafisz poradzić sobie z zestawieniami swoich ubrań, to znaczy, że potrzebujesz dalej pomocy. Wyszłam temu naprzeciw, rozmawiając z moimi klientkami, które pomimo tych karnetów nie do końca radzą sobie dobrze z zestawieniami. Fakt, tutaj jest po prostu skarbnica, bogactwo możliwości, ale dla osób, które nie siedzą w temacie, może być to czarna magia. Dlatego przygotowałam lekcję, która przeprowadza Cię krok po kroku po każdej z tych części, tak abyś umiała ją wykorzystać. Ogrom wiedzy, dlatego będę prosiła, żebyś korzystała z niej stopniowo i wracała cyklicznie, zajmując się swoją szafą. Obserwuj profil, zapraszam Cię na stronę internetową i także do kontaktu. Szczegóły lekcji już wkrótce. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.